Cześć kochani, witajcie w poniedziałek rano. Wiem, że większość z Was ma wolno od szkoły i pracy. Pomyślałam jednak, że niewielka doza języka angielskiego Wam nie zaszkodzi. Przygotowałam więc lekcję o in order to, so as to, to, so that i in order that. Jak zawsze darmowa ściągawka w formacie P D F czeka na Was w opisie, a my przechodzimy do lekcji. I zaczynamy od in order to, so as to oraz to, które tak na marginesie jest najczęściej używane w mowie potocznej. Wszystkich tych wyrażeń używamy w taki sam sposób i wszystkie możemy przetłumaczyć jako aby, żeby, w celu. Budowanie zdań z tymi wyrażeniami jest banalnie proste. Po prostu po tych wyrażeniach musimy dać czasownik w bezokoliczniku, to jest bez żadnych końcówek. I przykładowe zdania. You must work hard in order to pass those exams, czyli musisz ciężko pracować, aby zdać te egzaminy. Albo I exercise regularly in order not to gain weight, czyli ćwiczę regularnie, żeby nie przybrać na wadze. Jak widzicie, podkreśliłam not, nie bez przyczyny. Niestety powszechnie popełnianym błędem jest dawanie tego not po to. Jak widzicie, powinno być przed. Jeśli więc chcecie powiedzieć, że robicie coś, żeby coś innego się nie wydarzyło, powiecie in order not to, so as not to albo not to. Ok, to była ta łatwa część. Teraz troszeczkę podniesiemy Wam poprzeczkę. Obiecuję jednak, jak zawsze, będzie krok po kroku w sposób łopatologiczny, żeby nikt mi się po drodze nie pogubił. Chodzi konkretnie o wyrażenia so that, in order that, które przetłumaczymy jako po to, aby, po to, żeby. Musicie jednak wiedzieć, że gdy chcecie użyć so that albo in order that, najpierw musicie podjąć decyzję, czy w zdaniu, które budujecie, odnosicie się do teraźniejszości bądź przyszłości, czy może do przeszłości, ponieważ zdania te będą wtedy wyglądać nieco inaczej. Jeśli chcecie odnieść się do teraźniejszości bądź do przyszłości, po tym so that albo in order that, powinniście dać czasownik modalny can, will bądź may i wtedy dopiero czasownik w bezokoliczniku. Po drodze oczywiście musimy jeszcze podać wykonawcę czynności i zaznaczyłam Wam ludzikiem. Jeśli natomiast w zdaniu odnosimy się do przeszłości, wtedy nie użyjemy już can, will bądź may, tylko ich przeszłych odpowiedników, to jest could, would bądź might.
Co prawda nie jest to lekcja o czasownikach modalnych, ale tak w ramach przypomnienia, can tłumaczymy jako móc, umieć bądź potrafić. Will użyjemy, gdy chcemy powiedzieć, że coś się wydarzy, jesteśmy co do tego przekonani albo jesteśmy tego pewni, oraz may wykorzystywane, kiedy chcemy wyrazić jakąś możliwość, że coś jest możliwe, być może. Jest też wykorzystywane, gdy chcemy udzielić komuś pozwolenia bądź poprosić o pozwolenie na coś. I jak zawsze przykłady. I'm saving money so that I will buy a new car. Oszczędzam pieniądze po to, żeby kupić nowy samochód. I jeszcze jeden przykład, w którym chcę się odnieść do przeszłości. My mom gave me some money so that I would do the shopping. Czyli mama dała mi nieco pieniędzy, żebym zrobiła zakupy. Jak już mówiłam, w tym zdaniu odnosimy się do przeszłości. I jeszcze ostatnia sprawa, to znaczy jak tworzyć przeczenia, kiedy chcemy użyć tego so that albo in order that. Zaznaczyłam Wam, w którym miejscu w zdaniu powinniście dać to not. Akurat te konkretne przykłady nie mają sensu, gdybyśmy chcieli je przetłumaczyć z not, natomiast zależało mi na tym, aby ściągawka była przejrzysta, a informacja, gdzie to not powinno być przekazana w sposób jasny, dlatego też nie dodawałam więcej przykładów. To wszystko na dzisiaj, dzięki serdeczne za uwagę. Zostawcie mi proszę łapkę w górę i super by było, gdybyście też zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem. Na ekranie jak zawsze zostawiam wszystkie namiary na Facebooka, Instagram, sklep z moim sztandarowym kursem Czasy dla wzrokowców. Zachęcam do pobrania darmowej ściągawki, dzięki temu zapiszecie się też na newsletter, dzięki któremu każdego tygodnia będziecie dostawać ode mnie darmowe materiały do nauki języka angielskiego. A póki co się żegnam, trzymajcie się i udanego tygodnia.